Witajcie wszyscy bardzo serdecznie gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale. Patrzcie na to! Po prostu jestem w szoku w tym momencie. Jest tu przepięknie. Czuję się totalnie, jakbym nie była w głuchych lasach. Także robimy normalnie first look głuchych lasów. Tak, dzisiaj jest środa. Dodano nowe głuche lasy i po prostu jak tu jest pięknie! O Boże! No, woda u mnie brzydko wygląda, ale jak sobie włączycie odbicia, to będzie przepiękna. Naprawdę. Jezu, jak to jest pięknie! Patrzcie na te drzewa. One mają tak cudowną grafikę. Naprawdę to jest wręcz tak bajkowo, bym powiedziała. Ej, no bardzo mi się podoba. Ja nie wiem, czy to nie będzie mój ulubiony teren Star Stable. On jest tak piękny, patrzcie, ile on ma szczegółów w ogóle. Boże, zakochałam się. Co to jest w ogóle? Wow! Jaki śmieszny kamień. Ogólnie mega daje tutaj vibe y, Wildwoods. Mega ogólnie. Bardzo podobny vibe, ale jakby tu jest tak ślicznie, serio. Jestem zakochana w tym miejscu. Też widzę, że troszkę wioskę Valedale przez to zmienili. Wow! Co tu się wydarzyło? Co to za wielka, wielki korzeń w zasadzie? Wow! Jak tu jest pięknie! Boże, jak pięknie! Nie no, jestem zakochana. Ja nie wierzę. Patrzcie, jakie to jest piękne. Jeszcze z odbiciami? To to musi być po prostu bajka. Ja po prostu teraz ich nie włączę, bo po pierwsze nawet bez nagrywania by mi bardzo logowało, a z nagrywaniem to już w ogóle. To po prostu mój komputer by wybuchnął. Jeszcze jak w ogóle jest zmiana grafika. Także na spokojnie, nie będę włączać odbić niestety, no ale wy u siebie możecie włączyć. Patrzcie, to w ogóle jakaś nowa dziewczyna jest. Jade. Hejka, mogę z tym porozmawiać? Nie. Okej, czyli są nowe osoby. Czy są jakieś nowe zadania może? Yy, co to jest? Nie, nie ma żadnych nowych zadań z tego co widzę. Nie, czekajcie, bo to trzeba tak <laughs> zrobić. No, ale i tak chyba nie ma. Tak czy siak, no nie ma. Okej, spodziewam się jakichś nowych zadań, ale ich nie ma. No dobra, wiecie co? Same głuche lasy w zupełności mi wystarczą. No dobra, lecimy sobie, sobie tak przejechać się. Jakby w ogóle to jest takie piękne, to jest takie jesienne. Też jest fajne. W ogóle no patrzcie, ile to jest kwiatów, ile szczegółów. W ogóle te drzewa są zupełnie inne niż były. One są o wiele ładniejsze. Naprawdę jestem zakochana. Jakby tego terenu zdecydowanie nie zepsuli. Jakby on jest cudowny, serio. Patrzcie, jakie piękne to jest w ogóle światło, jak pięknie pada na tą krowę. To jest krowa, normalnie to jest sławna krowa, ja wam mówię. To jest kurczę krowa Bóg. Dobra, lecimy dalej. Tu jest w ogóle, no ile to jest kwiatów? No cudowne po prostu. Tej wody chyba nie było. Nie, o matko, patrzcie, rzeka jeszcze jakby leci tutaj. Czy tak leciała? Dobra, mam teraz zanik w pamięci, ale mam wrażenie, że jakoś inaczej szła ta woda. Wydaje mi się, że to w ogóle jej tutaj nie było. Że ona była tylko tutaj, tak. A tu nie było tej wody, także no fajnie, zrobili więcej wody, wow. Nie spodziewałam się tego. Ej, no, no totalnie jestem zakochana w tym miejscu. Jakby mam w ogóle wrażenie, że ono jest większe niż było. Nie wiem, czy tak jest, czy mi się wydaje. Jezu, jak to wyglądało wcześniej? Nie pamiętam, Boże, po prostu mam dziurę w pamięci, a patrzyłam jeszcze niedawno tutaj.
Jezu, no patrzcie, jak to jest cudownie, po prostu nie mam słów, to jest po prostu tak uroczo, jest tak klimatycznie. Jezu, no po prostu się zakochałam w tym miejscu. Patrzcie, ja myślę, że będzie z tymi właśnie korzeniami, bo one mają takie wielkie korzenie te drzewa wszystkie. I ja myślę, że to będą jakieś zadania właśnie z tym związane. No bo chyba jakieś nowe będą raczej, nie? No w końcu Głuche Lasy są całkowicie odnowione, to no chyba coś będzie jednak. Dobra, gdzie ja w ogóle jestem teraz? Czekajcie, tu trzeba włączyć mapę. Dobra, jestem już prawie przy końcu. Okej, ja w ogóle teraz nie wiem, gdzie jestem w sumie. Jakby jestem po terenie, który zawsze był, ale zupełnie nie wiem, gdzie jestem. Boże, bardzo dziwne uczucie ogólnie. No i jest dość mocno to zmienione jednak. Jakby grafika starych drzew, a tych to jest zupełnie co innego, serio. Czy to będzie tak śmiesznie się odbijać, czy mi się wydaje? Tak kiedyś było gdzieś, nie. Po prostu może tutaj sobie fajnie wejść. I są słodkie wiewióreczki. Dobra, lecimy dalej. Co tu się świeci? Co, co to jest? Co to jest? Wow! Boże, jaki wielki mech! To jest większe niż moja głowa! Masakra! Wielki mech. Dobra, a tu jest jakaś zagródka. Mm. Jezus Maria, co to jest za drzewo? Jezu, co to jest? Tego nigdy nie było tutaj. Ej, fajne to drzewo. W ogóle te Głuche Lasy są o wiele ciekawsze niż wcześniej. Bo przedtem to w sumie były takie krzaczory z drzewami i to było w sumie tyle. No a teraz to jest tak klimatycznie, w ogóle pełno różnych innych ozdóbek. No patrzcie tą latarnię w ogóle, no kurde. O, czy to jest ten domek spalony? Tak, chyba tak. Przedtem on w ogóle był na górce, teraz jest tak na płasko. Akurat to jest dziwne. Zawsze był na takiej, takim, jest minimalna górka, no ale nie jest jak wcześniej. Okej, on teraz wygląda tak. Teraz wygląda bardziej jak wyburzony zamek niż domek w zasadzie. W sensie to, no, znaczy to mógł być komin w zasadzie. To pewnie nawet jest komin, ale przez to tak nadaje taki wygląd zamkowy, mam wrażenie lekko. Tym bardziej ta altanka nadaje taki wygląd po prostu zamkowy. Ja wiem, że to jest komin i tak dalej, ale no mówię, daje to taki wygląd zamkowy. Nie ma już tych wszystkich rzeczy rozrzuconych, tak jakby jest mniej vibe'u na pewno takiego mrocznego i tak dalej. No jest jakaś książka tutaj na pewno. Jakby spoko. Tamten domek był trochę straszniejszy, no ale ten jest zdecydowanie ładniejszy, tak? No nie oszukujmy się. Dobra, lecimy dalej. Zobaczcie w ogóle te lampiony. Boże, cudowne są. Czekajcie, włączę to sobie. No ej, to jest cudowne. Uuu, jakaś ścieżka, ścieżka tu jeszcze jest. Teraz zdecydowanie w ogóle te ścieżki są... O Boże, ile ich jest w ogóle! Jezu, strasznie ich dużo jest. Przedtem była taka, wiecie, jedna wielka i jakieś jedno rozgałęzienie. A tu jest ich mnóstwo i takich malutkich, cieniutkich.
Ej, no jakby naprawdę. dziesięć na dziesięć ten teren jest. Serio, jakby zupełnie nic bym nie zmieniła. On jest po prostu przepiękny, jest tak idealny. No lepiej bym go nie zrobiła na pewno. Jak często w Star Stable wiele rzeczy można naprawić, tak tutaj jest naprawdę przepięknie. Jestem zakochana po prostu. Wiem, że mówię to pewnie setny raz, ale no zobaczcie jakby ten klimat tego miejsca. Tutaj nigdy nie było takiego klimatu, a teraz jest taki klimat, że po prostu chce się tutaj być. A nie, że po prostu przyjechać. Po prostu, no, to naświetlenie. No po prostu bosko, bosko. W ogóle muzyka też się zmieniła, jak słyszycie, oczywiście wam puszczę tutaj, żebyście słyszeli wszystko dobrze. Jest taka właśnie taka mroczna, lekko, nie mroczna, taka tajemnicza bardziej, nie mroczna, bym tak powiedziała. Pewno w ogóle jest tu zwierzątek, jakiś suwek, w ogóle pełno tutaj wszystkiego lata. To też jest super. Króliczki tu są. Poszli trochę w klimat właśnie Wildwoods, ale jednak tak nie do końca. Jednak podobnie, ale tak nie do końca, faktycznie. Tu już byliśmy, to jest taki fajny mościk. Dobra, czy ja wszędzie pojechałam? Czy to jest coś takiego dziwnego jeszcze może? Myślę, że jakaś fabuła z tym będzie związana, bo jednak na pewno coś jakoś to ze sobą pomieszali i tak dalej. To jest w ogóle jakieś drzewo, to jest specjalne, że ono jest tak na środku? Czy tam byliśmy? Czy nie? Zaraz to sprawdzimy. Jakby serio się pogubiłam już sto razy, to jak tym bardziej jak, jak po prostu tak krążę, jak jakaś... Nie wiem jak to w sumie, jak to krążę. No po prostu krążę cały czas. Tutaj mi nie było. Uuu, to jest jakiś stół. Tu na pewno mam zadania, jestem o tym święcie przekonana. Patrzcie, jak jakiś uroczy bukiet. Mega uroczy, cute. Co my tu jeszcze mamy? Tu mam w ogóle... To jest y, to zakończenie tej rzeki, czy mi się wydaje? Nie. Możemy tutaj jeszcze pojechać na koniec, bo tam nas jeszcze nie było. Dobra, czekajcie, bo jakby ja chcę się cofnąć. O, nie tutaj, ale okej. No, koniu, zejdź, proszę cię. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Jestem ciekawa, jak to jest z odbiciami. Dobra, spróbujmy na chwilkę. Jakby oby mnie nie zlagowało tak bardzo, ale spróbujmy. O. O Boże, widzicie te lagi? Masakra. No to chyba nam nie wyjdzie jednak, po prostu odkliknę, no ale z odbiciami to też musi być piękne. No ej, ja chciałam to wyłączyć! Nie, no nie, nie pogramy tak, widzowie, niestety. Jakby naprawdę, przepraszam was, ale to nie jest moja wina. O, o wiele lepiej. No trudno po prostu. No widzieliście przez chwilę, jak to mniej więcej się prezentuje. Tak, to woda też jest w porządku, uważam. Nie jest taka zła. Dobra, pojedźcie sobie bardziej teraz do Valedale. Uuu, jaka fajna w ogóle ścieżka tutaj, taka trochę minimalnie szersza z tego, co widzę. Chyba ona będzie taką jakby główną. Chyba jest najgrubsza z tego, co widzę na mapie, tak w miarę przynajmniej, chociaż czy ja wiem. No nie wiem, w każdym razie. <laughs> Patrzcie, też tak jakby zrobię taki większy obszar w sumie. Nie wiem, co to było wcześniej, bo nie pamiętam tak szczerze. No, teraz wioska Valedale ma super klimat, serio.
Tylko jeszcze się przydało ogólnie samą wioskę odnowić, bo z tego co widzę to i... Odnowili ją? No nie, no jest taka jaka w sumie była. Chociaż czy ta potrzebuje odnowienia specjalnego? No niekoniecznie. Wow! To się zmieniło! Jakby przede wszystkim wszystkie drzewa są o wiele ładniejsze i o wiele, wiele, wiele większe. I jest ich o wiele w ogóle więcej. Teraz mam wrażenie, że wioska Valedale to taka wioska drzew, taki bardziej las w sumie. Ta wioska jakby nie jest na rozwidleniu, tylko jest właściwie w lesie. No bo tyle tych drzew tutaj zdecydowanie nie było. To, aż, to jest aż ciemno od tych drzew, mam wrażenie. Naprawdę. No fajnie to wygląda, fajnie to wygląda. No i powiem, że nie, mi się to bardzo podoba ogólnie. Uważam, że to jest zmiana na lepsze. No i mistrzostw właśnie nie ma. Jak mówiłam w ostatnim odcinku, że sobie przyjechali ostatni raz mistrzostwa, to nie myliłam się, są one zamknięte, no dużo się tutaj zmieniło. Jakby tak szczerze nie wiedziałam, że aż tyle się zmieni. Naprawdę, bo się dużo zmieniło. Jakby dosłownie prawie cała wioska się zmieniła, oprócz jakby samych budynków. No ale trawa, no po prostu drzewa, no wszystko. W ogóle zupełnie inny jest wygląd drzew i krzaków. I o wiele ładniejszy. Bardzo mi się podoba ogólnie. To przedtem był właśnie jakiś most, a teraz widzę, że jest jakiś okrąg? Nie wiem, zaraz to sprawdzimy. To w ogóle też jest rozwidlenie, tutaj można przejechać z tego co widzę. Czy tu jest jakiś domek? Okej, czyli po drugiej stronie też zmienili. To jest co jeszcze pojedziemy. Tam jest ten wodospad, ja go widziałam na spoilerach. I ten domek chyba, dobra. To jest to miejsce. No wybaczam im to Halloween, że się tak nie postarali, no bo jakby widzę, ile pracy w to włożyli. Jakby naprawdę Star Stable się postarało tym razem. Serio, bardzo się postarało. To jest ten domek, one są w ogóle przeurocze te domki. Czekam, aż takie domki będą w ogóle w wiosce Valedale. W sumie też przydałoby się odnowić. Ale myślę, że ty też się niedługo zajmą. No patrzcie, to światło. Boże, no cudowne to jest, serio. Jakie piękne kwiatki w ogóle, Boże, no cudowne. Bardzo ładny ten wodospad w ogóle jest. Ładnie wygląda, ładnie się tak y, spływa w miarę. Bo czasami Star Stable robią brzydkie te wodospady, a teraz już są o wiele lepsze, serio. Teraz sobie weźmiemy śmiecie, żeby to nie było tak brudno, wiecie, nowy teren, to czystość musi być zachowana. E, to jest kolejny domek, to jest chyba wioska rybacka, ona ma ten, ten, nie wiem, jak to się nazywa, tak szczerze, takie koło czy coś takiego. Mm, nie ma. O, to jest w ogóle taki fajny mościk. Uroczo, uroczo. Lecimy sobie dalej prosto, bo tu nas jeszcze na pewno nie było. I patrzcie, nic się na razie nie glitchuje. To jest w ogóle mi szokującym zjawiskiem Star Stable. No nic się nie glitchuje, żadna tekstura się nie glitchuje. Wow. A po prostu za mało tutaj jeszcze jeździłam, bo to tylko trzynaście minut, ale i tak jest dobrze. Czy to już jest koniec? Tu widzę, że już jest stara grafika drzew, a to jest w ogóle takie odcięte mega. Patrzcie, jakby widać, że dosłownie do tego momentu robili to, a później już nie. Patrzcie te drzewa. No, Albo na te drzewa. Te drzewa są w ogóle odklejone od rzeczywistości. Są taka grafika dwa zero? Tak, chociaż nie, to po prostu jest inny typ drzew w sumie. One są spoko, te drzewa. To nie, zwracam honor tym drzewom. No ale te? No to jest odklejka, totalnie w ogóle nie pasują tutaj. Nie wiem, co z nimi. Dziwnie, dziwnie. Dobra, tutaj się nie da przejechać ewidentnie. Dobra, niech mnie cofnie i pojedziemy sobie jeszcze tam do końca tutaj. Pojedziemy w sensie. Stara Storminza Valedale? Okej, ciekawe. Jest w ogóle dużo nowych lokalizacji z tego, co widzę. Polana Słońca. Mm, tego nie było nigdy. Przedtem po prostu to miejsce to były głuche lasy i to było tyle. A teraz jest tego pełno. Mchowe zagajniki. Ścieżki czerwonych liści. Mm. <gasps> Czy tu jest wodospad kolejny? O Boże. No cudowny on jest, serio. Ja nie wierzę, no przepięknie tutaj jest. Ogólnie Star Stable, Star Stable poprawiło swoje wodospady, bo w Wildwoods, czy tam w wiosce Pięknego Ogona też był wodospad i tak szczerze te tekstury się tam niczowały, no i były brzydkie. A to jest o wiele lepsze, serio. Czy ja mogę tutaj wejść jakoś? Szkoda, że nie ma żadnej animacji, że ta woda się o mnie obija czy coś, bo to było mega fajne. No ale wybaczam im to. Ja rozumiem, że to tylko tekstura, a nie faktycznie woda. Dobra, co tu my dalej mamy? Boże, no patrzcie na to, jakie cudowne to jest. To jest kolejne źródełko wody i stąd właśnie płynie wodospad. Co tam dalej jest? Coś tam dalej jest może? A, to już jest druidzki wybieg chyba, nie? Okej, czyli tak to się tak w miarę łączy. To jest y, to jeziorko, okej, okej, to ma sens. Tak, to jest druidzki wybieg, dobra. Muszę to jeszcze w swojej głowie ogarnąć, ogólnie ogarnąć umiejscowienie tych wszystkich rzeczy, ale jakby ja jestem zakochana, jakby naprawdę, jak oceniać ten te teren, to jest dziesięć na dziesięć. Serio, jakby on jest idealny, przepiękny, bardzo mi się podoba. I właśnie on nie jest taki nudny. To nie jest jak wcześniej Głuche Lasy, że po prostu drzewa i krzaczory wszędzie w zasadzie, na wielkim obszarze. Co to za dźwięki? Wow. Słyszycie? Wow! Tylko to faktycznie ma jakiś większy sens. Jak tutaj się jedzie, to jest po prostu ciekawie, a nie, że jedzie się i widzicie krzaki, drzewo, krzak, drzewo i tyle. Nie, tak tutaj nie jest i to jest super. Jest o wiele ciekawsza gra po prostu dzięki takim terenom, serio. Jakby naprawdę. I jak jeszcze patrzyłam na aktualizację, to widziałam, że zmieniły się mistrzostwa. No i przede wszystkim nie ma mistrzostw Valedale, no wiadomo, jak pokazywałam wcześniej. Ale teraz mistrzostwa są co pół godziny, albo nawet i wcześniej. Ogólnie mega często są mistrzostwa. Także no teraz to sobie sprawdzimy na tablicy z harmonogramem. harmonogramem. Okej, tu mam jeszcze wyścig, zaraz go sobie zrobimy, na pewno nowy jakiś. Ale chciałam tak na początku. Tak, klikniemy. Globalna tabela rekordów, harmonogram mistrzostw. O Boże, naprawdę ich dużo jest.
I są do co pół godziny, ale są od dwudziestej czwartej do dwudziestej trzeciej. Aha, czyli w ogóle są przez cały dzień o każdej porze. Bo przedtem były chyba, nie wiem, do dwudziestej trzeciej? Po prostu i chyba zaczynały się od, nie wiem, szóstej. A teraz są cały, cały, cały czas. Naprawdę. Kurde, tak o trzeciej sobie przechodzić Mistrzostwa Moorland? No powiem wam, że to jest mocne. Okej, no sporo ich jest na pewno. Nie wiem, czy to zmiana na plus, czy nie. No w sumie jest ich więcej, jakby dla mnie spoko. Jakby ktoś miał, nie wiem, super stan konia, na przykład tak sobie pół godziny przez cały dzień jeździć mistrzostwa, no to by się dorobił majątku w Star Stable, nie? Naprawdę, by się dorobił majątku dosłownie. Dobra, cześć Sofii. Czy Sofii... Wow, Sofii nawet odnowili! Boże, nie poznałam cię, Sofii, Boże. Teraz nie będę wszystkie N P C, tylko tak fajnie. Wow! Patrzcie, jakie piękne to jest! Jeszcze jest super muzyka. No nie, no po prostu dziesięć na dziesięć. Serio. No w ogóle te punkty kontrolne są właśnie cudowne. Okej, ten wyścig jakby nie jest tak rozciągnięty po cały ten teren. W sumie robimy takie mini kółeczko tym wyścigiem, także ten wyścig super nie jest. A, w ogóle zrobili go jaki, jako stary w zasadzie, w sensie, że jest taki sam. No, on nie jest za długi. Mogę go trochę lepiej zrobić, ale myślę, że dodadzą tu jeszcze wyścigi, także no, będzie na pewno lepiej. Nowy poziom konia, podnieść poziom konia oczywiście. No dobrze, mi się wydaje, że wszystko przejechaliśmy. No ogólnie tak jak mówiłam, teren dosłownie dziesięć na dziesięć bardzo mi się podoba, jakby nic bym nie zmieniła, jest cudowny po prostu. Także dziękuję wam bardzo za obejrzenie, dajcie znać w komentarzach, co wy o nim myślicie. No i do zobaczonka, pa!